W debacie o Unii Europejskiej od dawna dominują slogany, straszenie i polityczna hipokryzja. Rządząca koalicja próbuje wmówić Polakom, że wszystko, co przychodzi z Brukseli, jest z definicji dobre, a każdy, kto ma wątpliwości, działa przeciwko Europie. I właśnie w tym momencie na scenę wchodzi Krzysztof Bosak, który w bezpośredni i bezlitosny sposób rozjechał Donalda Tuska i całą koalicję. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę, to duże wsparcie dla mojego kanału. Z góry dziękuję.
Do przedstawicieli rządu. Po pierwsze, panie ministrze, czy możemy liczyć na to, że z rządu otrzymamy jako parlamentarzyści raport o skali pomocy udzielonej Ukrainie i Ukraińcom? Taki raport przydałby się, skoro już środki i zasoby z państwa polskiego wyszły. Dobrze, żebyśmy po pierwsze w ramach transparentności w demokracji jako parlamentarzyści wiedzieli, jaka jest skala tej pomocy. Poprzedni rząd wstydził się tego, ile przekazał środków i zasobów państwa polskiego dla państwa sąsiedniego. My byśmy chcieli to po pierwsze wiedzieć, po drugie chcielibyśmy móc posługiwać się tymi informacjami na forum międzynarodowym. W tej chwili nawet prezydent, publikując informacje na swojej stronie, posługiwał się danymi szacunkowymi. Także tu w debacie przede mną posłowie zabierający głos, jak poseł Jaskulski, posługiwali się danymi szacunkowymi. To nie są twarde dane ujawnione przez państwo polskie. Dlatego apeluję o to, żeby rząd takie dane podał do wiadomości publicznej. To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaka jest racjonalność za tym, żeby stosować osobny system gospodarowania przywilejami czy wszelkiego rodzaju pomocą społeczną dla cudzoziemców, a zupełnie inny system dla cudzoziemców z paszportami ukraińskimi? Przecież to stwarza na państwie polskim obowiązek posiadania dwóch systemów kontrolnych. Ponadto te przepisy specjalne wobec ludzi z paszportami ukraińskimi, mówię ludzi z paszportami ukraińskimi, bo nie chodzi o narodowość, wbrew pozorom paszportami ukraińskimi posługują się nie tylko Ukraińcy, ale także Rosjanie, Gruzini i wiele innych narodowości. Jaka racjonalność jest za tym, żebyśmy tworzyli osobny system dla paszportów ukraińskich, osobny dla reszty świata oraz co z konsekwencjami dla całego systemu prawnego? Zwracam uwagę, że na przykład przywileje z tej ustawy skutkują dla handlu bronią w Polsce, co wydaje się nie było intencją ustawodawcy i pomoc uchodźcom a handel bronią to dwie różne rzeczy. Natomiast jeżeli wprowadza się ludność obcą z obcymi paszportami w te same prawa, które mają obywatele danego państwa, to rodzi to niezliczoną ilość konsekwencji prawnych, których moim zdaniem rząd PiS-u, uchwalając te przepisy przy poparciu pozostałych partii poza Konfederacją, nigdy nie przewidywał. Dlatego wydaje mi się, że racją stanu państwa polskiego jest jak najszybciej przejść do normalnego sposobu wsparcia i prowadzenia polityki wobec cudzoziemców, a nie przedłużania tych nieszczęsnych specustaw, których konsekwencje prawne nigdy nie zostały w tej Izbie ani w pełni przedyskutowane, ani przemyślane, ani zrozumiane. Dziękuję bardzo.
Bosak jasno wskazał, że decyzje podejmowane w Brukseli mają realne konsekwencje dla zwykłych Polaków. Droższa energia, większe obciążenia dla przedsiębiorców, ograniczenia dla rolników i coraz mniejsze pole manewru dla państwa.
Pozwolą panowie posłowie, że wygłoszę ostatnie oświadczenie poselskie. Zgodnie z obyczajem marszałek nie schodzi do mównicy, mówi stąd, więc chcę poruszyć trzy kwestie. Protestów rolniczych, jutrzejszej wizyty prezydenta Zełenskiego i wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Po pierwsze, chciałbym wyrazić solidarność z rolnikami, którzy dzisiaj protestowali w Brukseli. Oni bronią europejskiego rolnictwa. Państwa europejskie scedowały swoją politykę rolną na Unię Europejską po to, żeby ta stabilizowała rynki rolne. Okazuje się, że otwierając granice, a to na towary z Ukrainy, a to teraz na towary z Ameryki Łacińskiej, te rynki są zagrożone, destabilizowane konkurencją tańszą i niespełniającą unijnych standardów, także niekontrolowaną. Europa z samowystarczalnego żywnościowo kontynentu zmienia się powoli w importera żywności. To zagraża naszemu bezpieczeństwu i przyszłości naszego rolnictwa. To trzeba zatrzymać. Także szacunek dla tych rolników, którzy dzisiaj, także rolników z Polski, którzy dzisiaj w Brukseli dali wyraz sprzeciwu europejskich rolników. Druga sprawa to wizyta jutrzejsza prezydenta Zełenskiego tutaj w parlamencie. To, co warto podkreślić, to że prezydent Zełenski, goszcząc w naszym parlamencie, zdaje się, że po raz pierwszy od kiedy jest prezydentem, ani jego dyplomacja nie wystąpili o spotkanie ani z posłami, ani nawet z reprezentantami wszystkich klubów. Jutro podczas spotkania z prezydentem Zełenskim ani w Sejmie, ani w Senacie nie będzie nikogo z żadnej z partii opozycyjnych. Prezydent Zełenski najwyraźniej nie był zainteresowany spotkaniem z tymi, którzy są do jego polityki trochę bardziej krytyczni. Nie będzie jutro okazji rozmawiać z prezydentem Zełenskim dla polskich posłów, dlatego chciałbym dzisiaj zaapelować, aby prezydent Zełenski zechciał jutro przynieść nam jakąś dobrą nowinę, na przykład wiadomość o generalnym odblokowaniu ekshumacji polskich ofiar na ziemiach, za które odpowiada w tej chwili państwo ukraińskie. Ta kwestia powinna być załatwiona już dawno temu, zgodnie z obyczajami kręgu cywilizacyjnego, do którego Ukraina aspiruje, to znaczy kręgu cywilizacji zachodniej, cywilizacji chrześcijańskiej, w której każdy ma prawo pochować swoich zmarłych. Ostatnia sprawa to skandaliczny wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jesteśmy świadkami próby uzurpacji kompetencji do kształtowania ustroju państw członkowskich przez instytucje unijne. Przez ciała powołane traktatami, obsadzane nie tylko prawnikami, ale także ludźmi, którzy byli czynnymi politykami i naruszania naszych zasad konstytucyjnych. My możemy mieć zastrzeżenia do swojego Trybunału Konstytucyjnego, do tego, jak on działa, jak on wygląda.
Powinniśmy go naprawić jako polscy politycy, osiągając tutaj jakiś konsensus. Natomiast żadne unijne ciało nie jest od tego, żeby nam blokować, uchylać czy nawet oceniać funkcjonowanie naszych ciał konstytucyjnych. Jest to całkowicie poza traktatami i w naszej ocenie, w mojej ocenie powinno zostać potraktowane po prostu jako niewiążąca opinia polityczna. Każdy ma prawo wyrażać opinie polityczne, mamy wolność słowa w Europie, natomiast nie jest to część porządku prawnego, w którym powinniśmy funkcjonować. To jedyna myśl prawna, która stoi na straży polskich wartości konstytucyjnych i suwerenności naszego państwa na gruncie obecnie obowiązującej w Polsce konstytucji i mam nadzieję, że tutaj się zgadzamy, niezależnie czy popatrzymy w prawo, po środku czy w lewo, że wszyscy stoimy na gruncie polskiego konstytucjonalizmu, a nie unijnego uzurpacjonizmu. Dziękuję bardzo.
W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość składam wniosek o odrzucenie w drugim czytaniu tego projektu. Ten projekt był już przedmiotem prac Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, został zawetowany przez pana prezydenta, nawet przecinek w nim nie został poprawiony, co oznacza, że argumenty pana prezydenta nie zostały wzięte pod uwagę. Chodzi oczywiście o kwestię konstytucyjności, kwestię konkurencyjności rynku, a teraz troszeczkę, szanowni państwo, o faktach, bo to o czym świadczy ta dyskusja, która w tej chwili ma miejsce w Sejmie? O tym, jak Polska traci czas, cenny czas. Wychodzi pani przewodnicząca Skowrońska, która reprezentuje wprost sektor bankowy. Sektor bankowy, który robi wszystko, żeby zamknąć Polskę na innowacje. Sektor bankowy, który chce, żeby w Polsce nie powstawały startupy tworzone przez młodych polskich informatyków, innowatorów, startupy kryptowalutowe, po to, żeby nie tworzyć konkurencji dla banków. Bo oczywiście firmy kryptowalutowe, jak to ma miejsce na przykład już dzisiaj w Stanach Zjednoczonych, zaraz będą przekształcać się w instytucje bankowe. No to teraz trochę faktów. My mamy premiera, który wychodzi na mównicę i mówi, że wszyscy de facto, którzy inwestują w kryptoaktywa, to są Ruscy. No to chcę panu Donaldowi Tuskowi, którego niestety powinien objąć program na przykład nauki o kryptoaktywach. O takim programie wprost rozmawia się w Nowej Zelandii, która rozważa w tej chwili naukę w szkołach o kryptoaktywach. Tutaj wyjątkowo wydaje się zasadna taka nauka dla Donalda Tuska, na przykład profesora Krzysztofa Piecha, jakaś edukacja, bo nawet gdyby Donald Tusk zobaczył na Stany Zjednoczone 325 tysięcy bitcoinów, to jest największy posiadacz państwowy, jeżeli chodzi o świat, czyli Stany Zjednoczone, o wartości na 6 grudnia około 29 miliardów euro. Czyli rząd Stanów Zjednoczonych posiada 325 tysięcy bitcoinów. Czeski bank, norweski bank, nawet w Kazachstanie bank inwestują wprost dzisiaj w bitcoiny, chcąc trzymać kilka procent rezerw w bitcoinach. W Czechach, szanowni państwo, sprawdziłem te dane, 260 najprawdopodobniej jest, to jest nieoficjalna informacja, wniosków o licencje złożone w Czechach. Nasz sąsiad, 260 licencji dla podmiotów, które prowadzą działalność w zakresie kryptoaktywów. Dlaczego? Dlatego, że Czesi mają bardzo dobrą ustawę dotyczącą implementacji unijnej MiCA. Dlatego, że Czesi rozumieją, tak samo jak państwa bałtyckie, że w ich interesie, w interesie gospodarki jest stworzenie takich warunków, które będą zachęcały firmy do inwestowania w Czechach, do ubiegania się o licencję. Tego kompletnie nie rozumie Donald Tusk, bo Donald Tusk chce, żeby na naszym rynku funkcjonowały tylko i wyłącznie ewentualnie, jeżeli chodzi o kryptoaktywa z dodatkowymi usługami, banki kontrolowane przez Skarb Państwa i być może jeden czy dwa podmioty, które będzie na to stać. Ale szanowni państwo, jeżeli przyjęlibyśmy tę ustawę, która jest jedną z najbardziej rygorystycznych ustaw w Unii Europejskiej, która nawet nie ma komponentu podatkowego, to nawet pomimo tego, że również wysokie opłaty są w też przeregulowanym rynku niemieckim, to tam przynajmniej są przepisy podatkowe. I dlatego Niemcy mają około 26-30 wniosków, jeżeli chodzi o prowajderów dotyczących kryptoaktywów. A my, szanowni państwo, dzisiaj tracimy czas i rząd, i większość sejmowa, rządowa nie chce rozmawiać z opozycją i z panem prezydentem o tym, żeby stworzyć naprawdę konkurencyjny w stosunku do Czechów, Węgrów, Słowaków, Malty, państw bałtyckich, Portugalii i również Stanów Zjednoczonych rynek, żeby zachęcać, żeby firmy inwestowały w Polsce, żeby zakładały swoje, żeby występowały o licencję w Polsce. KNF, który od wielu lat zniechęca do inwestowania w kryptoaktywa. A co jest dzisiaj w Stanach Zjednoczonych? W Stanach Zjednoczonych szef nadzoru został zwolniony właśnie za to, że robił to, że robił wszystko, żeby się kryptoaktywa nie rozwijały. Dokładnie cały rynek finansowy dzisiaj jest przetransformowywany na technologie cyfrowe, na technologie blockchain w Stanach Zjednoczonych, które patrząc się na dzień dzisiejszy są opóźnione, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, technologie informatyczne w sektorze finansowym, ale za chwileczkę nadrobią ten czas. I dzisiaj o czym się rozmawia, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone? O tym, żeby Stany Zjednoczone posiadały również finansowane z amerykańskiego Banku Centralnego 1 milion bitcoinów. Pani przewodnicząca Skowrońska mówi jasno, jest 21 milionów bitcoinów w systemie. Nikt nie traci na świecie czasu, tylko my tu, szanowni państwo, tracimy czas. Naprawdę tracimy czas. Naprawdę nie stać was na to, żebyście siedli do stołu i się dogadali z panem prezydentem i z opozycją, żebyście stworzyli najlepsze przepisy podatkowe i prawne, żeby stworzyć rynek kryptoaktywów. Naprawdę tak nienawidzicie Prawa i Sprawiedliwości, że robicie z 3 milionów Polaków ruskich, którzy inwestują w kryptoaktywa. Czy wyście naprawdę na głowę upadli? Naprawdę pomyślcie czasami o Polsce i polskiej gospodarce. Składamy wniosek o odrzucenie tego projektu.
Wystąpienie Bosaka pokazało jedno. W polskiej polityce wciąż są ludzie, którzy nie boją się mówić w imieniu obywateli, nawet jeśli oznacza to konflikt z unijnym mainstreamem i rządzącą elitą. To nie była walka z Europą, to była walka o Polskę w Europie, a nie Polskę podporządkowaną cudzym interesom.